Pięćdziesiąt plus. Nowy wiek kultury.
Mam niespodziankę dla Państwa. Chciałbym zaproponować Państwu wysłuchanie wiersza pana króla w wykonaniu pani profesor Joanny Senyszyn.
Właściwie miałam nie czytać, ale dopiero na tle mojego głosu jeszcze bardziej docenicie piękno głosów panów.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ostatnio w Teatrze Nowym mieliśmy przyjemność gościć dwa najpiękniejsze głosy Polski, pani profesor Joanna Senyszyn i Krystyna Czubówna.
Tak, i czytałyśmy wiersze Różewicza. Ludzki gest. Czy dobrze jest mieć ludzki gest? To wiele w życiu znaczy dla kogoś, kto jest w rozpaczy. Kiedy się zmagasz i wiatr w oczy ci wieje, nie przeocz wagi gestu. Na rewanż miej nadzieję. No cóż, to tak iluzorycznie i ani niepraktycznie. Na pewno dobrze jest mieć ludzki gest.
Wielkie brawa, proszę Państwa, autorka wiersza siedzi w drugim rzędzie po prawej stronie. Wielkie brawa dla autorki wiersza.
Autorka wiersza nie podpisała. To się nazywa skromność. Ale nie trzeba być zanadto skromnym.
Wielkie brawa!